Szanowni Państwo, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie, drugim już naszej serii z Vegi, do której powracamy. Zastanawiam się, jak nazwać mojego rywala. Może nazwę cię RNG, ponieważ RNG jest naszym wielkim wrogiem. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to sobie wyszukajcie rozszerzenie tego skrótu. I słuchajcie, w poprzednim epizodzie tak trochę się wyjebaliśmy na głupi łeb. Dlatego dzisiaj pan Piotr postanowił zagrać raz jeszcze i słuchajcie, damy radę. Damy radę na pewno, tym razem się uda. Nie widzę opcji, żeby mi się nie udało. Jest jednak fast i jest Battle Style set. Fantastycznie. Więc część z was mówiła
Dobra, no to weź tego wodnego. Mhm.
tak, ale ja uważam, że ognistym się jeszcze nie nacieszyłem, więc wezmę jeszcze raz ognistego i tym razem nazwę cię jakoś potężniej niż jakieś tam losowe imię, które mi widz zaproponował. Mam otwarty Random Name Generator i teraz generuję jakieś totalnie losowe imiona. Liczę, że któreś mi się spodoba. I bardzo podoba mi się imię Jackson. Takie mi wygenerowało po prostu, więc uznałem, ej, Jackson jest spoko, niech będzie. I mam nadzieję, że tym razem uda mi się nie wypieprzyć po raz kolejny. Jak na razie klikamy tackle, póki co idzie mi naprawdę bardzo dobrze i pokonałem przeciwnika. Idealnie. Pozwólcie, że będę troszeczkę grał szybciej niż ostatnio, ale bardzo chcę nadrobić to, co jest do nadrobienia. I wydaje mi się, że tak trochę tu się odbierało pokebole i już zaczynamy nuzlocke, co za wspaniała rzecz. No dobra, więc w takim razie oczywiście chcę nadpisać poprzedni save, bo się wywaliliśmy, więc nie możemy kontynuować gry. I złapmy coś, mam nadzieję, że nowego. To nie zaczyna się dobrze, tyle powiem. <laughs> Ale dobra, panie Spinaraku, witamy serdecznie. Jakby cię tutaj nazwać? Może Benedykt. To jest co prawda durne imię, ale ej, żebyście wiedzieli, jakie mi ten generator podsuwa, to też byście wybrali Benedykta. Więc jest to Bug Poison, który ma nic ciekawego. Perfume. Tego Mona jeszcze nie znamy. Zapewne jest jakimś Poison Fairy, zakładam? Póki co mnie bardzo oślepia i robi mi duże kuku, gościu. Proszę się ogarnąć, dobrze? To nie robi naprawdę nic. I to jest not very effective. To może być po prostu poison. Ale damy radę, co? Benedykt, dawaj go. Brawo, brawo. Prawie ci się udało jakby paść, ale szanuję. Tutaj w tle macie mnie, który trenuje, natomiast chciałbym odnieść się jeszcze do kilku fantastycznych memów, które wraz z nową serią oczywiście się pojawiły. Pierwszy należy do pana Slidera, który sparodiował pamiętną scenę z anime. Tytan utworzył templatkę z tekstem „Ja mam duże pipi” i stworzył dosyć zabawnego mema. Z kolei Dave użył templatki z misji Kleopatry. Wracając jeszcze do Tytana, stworzył fantastycznego mema w oparciu o kultową scenę z Zemsty Sithów, czyli mojego ulubionego filmu. Ja natomiast skończyłem właśnie trening Pokemonów i mój Jackson ma level 9, Niestety nadal się nie nauczył Ember, bo już nie chce mi się dalej trenować. I Spinarak ma level również 9 i powiem wam, że nauczył się Play Rough. A co do Poison Stinga, jest słaby jak cholera, ale przy tym, ile jest tu wróżek, szczególnie ten dyniowaty Pumpkit, on pada praktycznie na hita, więc coś pięknego. Taillow od tego youngstera pada bez problemu i kolejny również. Zmienimy sobie teraz na Benedikta, ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, to ktoś tutaj, o, patrzcie, patrzcie, nie ma, <laughs> nie ma, jeden hit i po nim. Ty chyba miałaś Glachildy, tak, dobrze. Jak widać, Fairy type robi mi praktycznie nic, także fajnie, fajnie. Zapiszemy sobie i pójdziemy dalej. Droga numer 502. Proście, a będzie wam dane. Chciałem mieć Glachilda. <laughs> Ale fajnie. Tylko nie chcę za bardzo zrobić mu krzywdy. A boję się, że zrobię. Jackson. O, po jednym charmie, po dwóch, solidny, piękny, delikatny wręcz damage. I mamy rzut bolem. I proszę bardzo, mamy Pokemona, którego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo chciałem. Jest samicą, więc trzeba poprosić pana generatora o żeńskie imiona. Szczerze mówiąc, z tych wszystkich imion wybrałem Izabelę. Także fajnie. Jedna z bliższych mi osób ma właśnie tak na imię i uważam, że jest bardzo, jak to się mówi, pasujące. Pasuje do tej osoby. Fairy Wind ma 44 PP. Chyba ostatnio już to sprawdzałem. A ty mi dajesz flash. Spoko. Chyba cię nie zagadałem wcześniej o tego flasha. Chcę ominąć teraz tych gości. Nie zamierzam nawet ryzykować. Nidoran level 3. No chyba damy radę, co? <clears throat> Nic nie powiem. Nic, a nic nie powiem. To jest duży problem. No co mam zrobić? No muszę wejść tobą i kliknąć Play Rough. Szczerze spodziewałem się, że będzie gorzej. Glachild, do widzenia. Fajnie. Tylko nie mam antidotków, więc pamiętajcie, że ten zgon się nie liczy jak coś, nie? Nie, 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 nie żeby coś. Idziemy dalej. Mogę cię ominąć? Mogę cię ominąć jak dobrze. Mówiłem, ten zgon się nie liczy, bo ja nie będę... No, już się wypowiadałem, będę milczał na ten temat. Fajnie, że oni nie są tak zaprogramowani, że wiesz, podchodzisz o milion kratek od niego i nagle
Ja cię widzę. Chciałbyś przejść, co? Typie nie ma.
albo się komuś nie chciało kodować, albo wiedział, jak się zachować. Jedno z dwóch. Niechcący się wpierdzieliłem w walkę podczas trenowania, ale to w sumie nie jest duży problem. Ty masz Roar. Całe szczęście, bo zostałem tak po prostu, nie? W walce, jak gdyby nigdy nic. Czy tobie wszedł Protect 3 razy? Kolego, czy ty sobie nie przesadzasz?
Bardzo dobrze wytrenowany pańko. Moje Pokemony są już wytrenowane, level 14 oraz dwa levele 13. Trzeba się uzbroić troszeczkę w Pokebole oraz w potki, bo to nigdy nie wiesz. A jakieś dwa antidotka jeszcze się przydadzą, jeszcze jedna potka, gituwa. Tutaj jest jakiś gościu, który jest ukryty, ale mogę do niego dotrzeć. I właśnie to chciałem zrobić. Siemano. Aha, i to tyle. No, <laughs> zajebiście, warto było iść. Nie pamiętam, czy tutaj ktoś jeszcze coś nam dawał. Chyba nic. Zakładam, że nic. Wiem natomiast, że czeka nas walka. Ja sobie zapiszę zanim cokolwiek, bo to nigdy nie <laughs> wiesz. Chyba już teraz mogę z wami walczyć? Jednak jeszcze nie. Rozumiem. Więc wrócimy tam. Gdy tylko się dowiemy... Czy to nie ty mi mówisz? Tak, dokładnie. Więc przejdziemy na tę drogę numer 502, wejdziemy tutaj i spróbujemy się nie wypieprzyć na głupi łeb. Zaczynamy za pomocą Pichu. Użyję Powder Snow, zawsze jest szansa na po tym poznać najlepszego Nuzlockera, co? Oran Berry my ass! No tylko Pyro to jest drobnym problemem oczywiście. Spróbujemy Jacksonem, ponieważ mamy ruch Fire Spin, który robi damage taki co turę i jego boosty nie mają dla mnie żadnego znaczenia, ponieważ mój Fire Spin i tak będzie działał. I to naprawdę nieźle, jak widzę. Jeszcze jeden Fire Spinek. Dobra, teraz możemy się podleczyć, ponieważ jest taka opcja. Ember, do widzenia. Gituwa, pierwszy trener pokonany bez problemu. Drugi, Diglett, do widzenia. Szczerze, zaczynanie Izabelą to jest fantastyczna rzecz. No tylko nie wiem, co zrobi teraz Liquipod. Użyjmy Fairy Wind. Całkiem spory damage, pięknie, pięknie, doskonale. Może faktycznie jestem tak delikatnie zbyt <clears throat> wylewelowany. Ale pamiętam, że ktoś miał tutaj level 11 na czymś. Nie wiem, czy nie właśnie ta typiarka. Powder Snow. Nie spodziewałem się Disable'atu, proszę. Wyślę Benedykta, ponieważ on rezystuje wszystko praktycznie, poza bite'em najwyraźniej. Ale daliśmy radę. Nibblif. Poison. Masz Gust, okej, ale damy radę? Damy radę. I wleciał Poison, który niestety nie ma zbyt wielkiego znaczenia. Potion i Leech Life, żeby odzyskać trochę HP. Całe zero odzyskaliśmy, bo niestety Leech Life gównem jest, ale daliśmy radę. Kliknę Play Rough po prostu, z nadzieją, że przeżyję. Przeżyłem. O! Rozpierdolony! I zostaje tylko Taillow. Glide. Czemu to robi aż tyle? Halo, panie Glidzie, proszę mi nie robić takich numerów, dobrze? No, jeszcze, jeszcze raz, dziękuję. Kurde! Przestań się leczyć, mordo. I przede wszystkim przestań się double teamować, bo ile można, nie? Wzmacnia sobie celność za pomocą tego glide'a. Za cwaniak. No ja wszystkim nie trafiam teraz, to cholery jasnej. Chwila, moment.
Never misses. <laughs> Do widzenia, Jaka nagroda? Big Mushroom. Naprawdę dostałem grzyba? Grzyba dostałem? To jest moja nagroda? To jest moja... Nic nie powiem, naprawdę. Grzyb, to jest moja zajebista nagroda, dzięki. Super. Dobra, wypadł stąd. Aż nie chcę, <laughs> aż nie chcę, no ale trzeba. Zakładam, że jesteś fairy typem. Czy ty mi coś powiesz w ogóle? Gym Leader Gwendolyn używa fairy type'ów. No to fajnie, że cały mój team kontruje fairy. I to tak nieironicznie. Au? Au? Poison wleciał, ale co z tego, jak to mi robi chory damage. Proszę bez takich, dobrze? Wiecie co, ja sobie idę jakby przydałoby się mieć jakieś potki jeszcze, bo mam ich trochę mało, z tego co pamiętam. Zobaczmy, ile mogę sobie kupić. <laughs> Praktycznie zero. Ale mogę sprzedać nugget i to jest bardzo spoko. Czy ja chcę sprzedać Big Mushroom? Nie wiem, czy to mi się przyda, czy nie. Pozwolę sobie na razie tego nie sprzedawać. Liczę na to, że ktoś mi napisze, czy to mi się przyda, czy mi się nie przyda. I tu powinien być kiedyś lider. Okej. Każdy z serduszek to jest teleport. Demi-Dire. Czy jesteś fairy, czy nie jesteś? W sensie inaczej. Czy jesteś stalowy, czy nie jesteś? Playraff robi damage. Fairy fighting? Być może? Ładne. Ładne tak w sumie. To nie robi nic. Więc z jakiegoś powodu musisz to rezystować. Jesteś lodowy? Nie wiem w sumie jaki jesteś. No co za różnica. Pójdziemy się oczywiście podleczyć, bo nie zaszkodzi. Nie zaszkodzi, mam do tego prawo, jak najbardziej. No dobra, wszedłem do pierwszego, wejdziemy sobie teraz tutaj i mamy kolejną walkę. Pumpkit to już wiemy, że nie za wiele nam zrobi. Minus fakt, że ma cholernie wysoki level, 16. Co to w ogóle miało być? Ja się chyba muszę troszeczkę, no, dotrenować, nie? <laughs> Jakby, chyba wolę nie ryzykować, więc <laughs> kolejny raz ZW na trenowańsko. Wyekspiłem moje Pokemony na level 16, licząc, że będzie jakaś ewolucja i wiecie co, i gówno, nic nie dostałem żadnej ewolucji, także śmiech na sali. Siemano, wyglądasz, jakbyś była trochę starszą panią. Być może kogoś obraziłem. I zobaczcie, chwilę temu walczyliśmy z kimś, kto miał level 16, teraz ona ma 8, 9, ja pierdzielę. Weź się, gro, kuźwa, zdecyduj, dobra? Póki co zaorałem wszystko Benediktem, coś pięknego. Teraz mamy Glachilda, też cię zaoram Benediktem, a co? Oczywiście, że tak. Level 17, Ralts, au. Ej, spoko, damy radę. Na levelu, nie pamiętam, 18 albo którymś będziesz ewoluować, co jest bardzo fajne.
Nie, błąd. 22. Z tego co pamiętam. Więc póki co musimy męczyć się ze Spinarakiem. Ale jak tak patrzę, 30 ataku. Nie wiem, czy nie dostał boosta jakiegoś. No dobra. Zapewne gdzieś tutaj trzeba będzie przejść. To nie jest ta droga, a ta ostatnia to też nie jest ta droga. Rozumiem. Więc teraz wejdziemy sobie jeszcze raz środkiem. Może lewym? Nie. Okej, wszystko jasne. Wrócimy tutaj. Środek, prawy i któryś z was. To nie jesteś ty. No to może ten tutaj. To też nie jest ten. <laughs> No spoko. To może ten. To jest osoba, z którą jeszcze nie walczyliśmy. Togepi, level 15. No i o tym mówię, kurde. Jedni są dużo, dużo mocniejsi, inni dużo, dużo słabsi. I nie wiem, jak się Nie mam pojęcia, czego się spodziewać, ale robi dużo. Więc Izabela... Czy to jest lodowe? Wiecie, że to jest lód jednak? Ej, czemu to zrobiło aż tyle? Halo, panie Jacksonie? Czemu to jest tak cholernie mocne? Dobra, Comet Punch, bo to trochę jest niepoważne. Dobra, i poszliśmy tutaj w tę stronę. W lewy teraz. Nie, to jednak nie był dobry wybór. Jeszcze raz. Pójdziemy w tu, teraz w prawy i wróciliśmy. Nie podoba mi się to, ale chyba wychodząc zauważyłem, że coś jest nie tak. Kirgicja. Kirgisia? Nie wiem, ale podoba mi się. Bardzo fajny design. I dostało w papę. No to play rough. I nie robi to za wiele. Ale spoko, damy radę. Ty sobie tam, wiesz, lecz się w nieskończoność, ja cię będę atakował. Jeszcze zmniejszymy ci atak i twój double team nie ma żadnego znaczenia. Natomiast jeżeli to ma gust, to będzie problem. Magical Leaf. Spoko. Zaraz, to był level 6, co ja się... No to wygląda mi na liderkę. Tędy nie wyjdę, a tędy też nie wyjdę. No to spadamy tędy jednak. Skoro już wiem, jak dotrzeć do liderki, to moja droga tam będzie dużo, dużo prostsza niż się spodziewałem. Wchodzimy tutaj, w lewo, prawda, Jeszcze raz. Środek, prawo. Dolny lewy i wracamy tutaj. Łatwo. Zapiszmy za nim cokolwiek i zacznijmy naszą cudowną zabawę. Gwendolyn. Z Sylwionem. Okej, spoko. Chociaż zatrój, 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 zatrój! Zajebisty mon. Fajnie, naprawdę fajnie zmieniamy. Comet Punch oczywiście. Oby to tylko nie zrobiło za dużo.
Chyba sobie ze mnie robisz jaja teraz, nie? Tylko spróbuj. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję! Uff, szczerze, ten Sylveon był bardzo groźny, a to dopiero pierwszy mon. Kirlia. Jak tam z moim specdefem? No w sumie całkiem, całkiem. <laughs> Okej, kliknijmy Potion, Double Team, luz. Ja mam Comet Punch, który nigdy nie trafia. Kolejny Confuse do jasnej cholery. Zmienimy na Izabelę, bo ona ma ruch, który zawsze trafia. <laughs> Dalej, klikaj, klikaj Double Team, luz. Szczerze, nigdy się nie oduczę Disarm Voice'a. Jeżeli wszyscy mają używać Double Team, to nigdy tego nie zrobię. Więc Cheses. To wygląda na jakiś fighting. Kliknijmy Drain. Oj, ale się zapowietrzyłem. <laughs> Ojeju. Ja już to widziałem, już widziałem. Przecież jestem quad weak, ale to jest papierowe jak cholera. Papierowe jak cholera. Dziękuję, Izabelo. Jakim cudem ty to wytrwałaś, to ja nie wiem, nie? Uff. Ale mam ciary. Mam ciary. Była to dosyć niebezpieczna walka, mimo tego, że byłem jakby bardzo overleveled. Ktoś dzwoni na Pokenawie. Co mnie to obchodzi tak swoją drogą w ogóle? Dobra, do widzenia. <laughs> Wow, jestem szczerze bardzo, bardzo dumny z moich monów i oby <laughs> były dalej mi tak posłuszne. Ile nagrywamy już? 37 minut, ale odjąć czas montażu, tam wiecie, jak trenowałem, to pewnie jakieś 17. A nie chcę wam wrzucić tak krótkiego odcinka, skoro czekaliście tydzień na kolejny. Bo powiedziałem, że może się uda dwa razy w tygodniu. Oho, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Jakby tak, poproszę. Tylko nie chcę ci zrobić krzywdy. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Panie Handauerze, jesteś samicą, więc poszukajmy jakiegoś samczego imienia. Podoba mi się, szczerze mówiąc, Atena. Będzie Antena, chciałem... A może Antena? <laughs> Nie, dobra, Atena jako ta... Czego ona była boginią? Mądrości czy wojny? Czy może wszystkiego naraz? Flash Fire, całkiem nieźle. Ja wierzę, że to będzie bardzo mądry piesek. <laughs> Także mamy Handauera. Co chciałem powiedzieć? Czekaliście tydzień na odcinek i powiedziałem, że postaram się nagrać więcej niż raz w tygodniu. Niestety mi się nie udało, miałem taki kocioł w pracy, że to jest dramat. Aktualnie jestem po mojej drugiej nocce i czekam na następne dwie, <laughs> po czym będę miał dzień wolny i znowu nockę. I wiecie co? I do końca miesiąca mam w ogóle same nocki, nie? Po czym w następnym miesiącu Wpisałem sobie świadomie, że chcę trochę nocek, bo to jest taki myk, że na nockach są osoby, z którymi mój zespół nie do końca chętnie współpracuje. W sensie to jest przez, powiem wprost, przez różnicę wieku. No nie? Mój zespół głównie jest złożony z, jak to się mówi, młody, dynamicznie rozwijający się zespół, tak jest podawane w ogłoszeniach o pracy czy coś, nie? Więc, tak jak mówię, zespół jest dosyć młody, tutaj są powiedzmy trochę starsze osoby, przez co niektórzy wolą po prostu pracować z kimś innym i jest to jak najbardziej spoko. A ja wpisałem sobie w prośbach grafikowych, dobra, to ja proszę same nocki z nimi, bo potrzebuję pod koniec miesiąca 10 dni wolnego, ale ogólnie to same nocki, nie? Tak to jest, kiedy nie masz urlopu, albo po prostu nie chcesz go wykorzystywać, to kombinujesz wolne, na przykład poświęcając się i chodząc na nocki cały, prawda, miesiąc. Minch, pamiętam, miałem go kiedyś. Nie pamiętam za to, czym się... A zresztą, co to za różnica, co to był za Pokémon, skoro jest to martwe, tak? Pamiętajcie, wszystko jedno. Ember, do widzenia. Rolder, ciebie też pamiętam, mordo! To był Bug Rock, jak nic. I miał rollout i jeszcze jakiś inny ciekawy ruch. Może teraz będzie ewolucja, błagam, stary, dawaj, zmieniaj się, bo ile można być gównopajerem. Dziękuję, o to mi chodziło, dokładnie. I wiecie co, i powolutku będziemy się zbliżać do końca tego epizodu. UFO jak nic. UFO z jednym okiem. Albo rotą. No mówiłem, że UFO z jednym okiem, ale to jakie zajebiste. Infiris. Albo Infiris. Infiris. Fire Steel. To by wyjaśniało ten Comet Punch. Może Izabela będzie się zmieniać zaraz. Dawaj, to już prawie że 18 level, mordo. Trzeba ewoluować szybciutko. Proszę się zmieniać. Proszę być fantastycznym Pokemonem. Cóż, nie tym razem. Może nie przeszedłem za dużo, ale pokonałem lidera, pokonałem tych trzech pamperków, którzy mnie zniszczyli wcześniej i zdobyliśmy nowego Pokemona, więc jest fajnie. Kolejny epizod, nie wiem, czy mi się uda nagrać tak, żeby był przed sobotą, ale zobaczymy. Jak coś, to w sobotę o 15 będzie na pewno. Dziękuję serdecznie wspierającym z YouTube'a oraz z Twitcha, na którym regularnie streamuję i możecie tam mnie oglądać też poza filmami. Naprawdę warto. Jest zabawnie, nie tylko Pokemony. Jest git. I co? I trzymajcie się do następnego. Bye.